Za nami słuchowisko Honorowy Obywatel Miasta.
Bardzo dziękuję Państwu, że Państwo byli, że Państwo wysłuchali, że Państwo poświęcili kilkadziesiąt minut swojego cennego czasu, żeby posłuchać mojej historii i mojego słuchowiska. Serdecznie dziękuję i wszystkiego dobrego.
Słuchowisko Honorowy Obywatel Miasta będzie dostępne tutaj, pod tym linkiem przez najbliższe 2 tygodnie. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.